Witam, dzień doberek. W sumie godzina 12:33 wybiła, a ja dotarłem na Chełmiec. 850 metrów, czy jakoś tak. Piękna zimowa aura dookoła. Miejsce piknikowe, coś jak na Ślęży. No i co? No i zabieram się za szamkę, no. Do następnego. No i heju. A propos szamki. Szybkie nagranie. Podstawowa rzecz. Herbata gorąca w termosie. Buły własnoręcznie zrobione. Azja. Kuchenka będzie zaraz grzane. Ale jeszcze chciałem się Wam pochwalić tym. To jest w ogóle sztos, mistrzostwo. Ktoś, kto to wymyślił, to szukałem tego dawno, znaczy od dawna. W końcu to mam. Bardzo przydatna rzecz.
We are, we are, we are on top of the world. We are, we are, we are on top of the world.
Mamy to.